Słuchajcie, C F Moto, M V, C-Force, M A T, M U D, zależy kto tam jak mówi, jest jednoosobowy, prawda? Ale chcesz zaspokoić żonę i żeby się czasami z tobą przejechała, to możesz zamontować kufer z siedziskiem, który możesz zamontować na szybko złączki, e, i dzięki temu możesz szybko zdjąć, jeśli nie potrzebujesz, e, jechać w teren z takimi kuframi. Także zobacz, są szybko złączki, możesz odkręcić. Trwa to dosłownie kilka sekund. Zobaczcie na to. I uwaga, trwa chwilę dosłownie. I jedziesz z kolegami w teren. Słuchaj, jedziesz w teren z kolegami, bez kufra, sam solo. E, żona chce się z tobą przejechać. Od czasu do czasu zakładasz ten kufer, e, i montujesz szybciutko na szybko złączki, które są tutaj i możesz sobie fajnie to szybko zamontować. Więc, e, niesamowity patent, e, jak zrobić muda jednoosobowego, dwuosobowego, e, i dzięki temu, że macie ten kuferek, to idealnie te siedzisko pasuje. Zobaczcie, jak idealnie. Macie tutaj, e, stopnie podwyższające, także też jest spoko. E, I są rączki, które nieźle trzymają i ten kufer naprawdę ciężko jest też, em, zdjąć z tego kłada, jak jest na tych szybko złączkach. Także bardzo polecam ten patent. A osoby, które zainteresowane są kupnem muda, to zapraszamy do kontaktu.